<laughs> Cudownie, kolejna glizda. W ogóle patrzcie, co mam, tłumik do pistoletu znalazłem. No dalej, zaatakuj mnie! Co? Dobra, rozwalę cię solo. Jak do... Okej, gościu nie żyje. Apparently moja siekiera jest aż tak potężna, że jest w stanie rozsadzić przeciwnika. Ta gra po prostu jest No chyba k***wa nie. Palą się! Palą się! Faktycznie się palą. Pal się, k***o. Ziomek mnie nie okłamał. Co jest, kuźwa? Zostaw! Dobra, ziomek leży. Jeden ziomek leży. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, teraz reszta. Pal się! <laughs> Zostaw mi Kelvinka. No niszczą mój mur zwycięstwa. Dobra, śmieciu. To się zajmę osobiście. I ty... Do widzenia. Jesteś naprawdę nieprawdopodobną istotą. Co ty... Chodź tu! Czy ja tu mam krucyfiks w Nie mam. Dobra, moment, moment, moment. Ja na tobie muszę wypróbować moją... Szczerze mówiąc łatwo i nie jestem w stanie znaleźć odpowiednich słów, żeby cię jeszcze bardziej rozjebać. Jak mogliście już zauważyć, to parę rzeczy się pozmieniało. Przede wszystkim moja willa, nad którą pracowałem, nie istnieje już. W zamian za to pojawił się wielki mur obronny, który, jak widać, działa. W sensie, czy działa, to jest raczej kwestia sporna. W sensie, po prostu na razie jest i ma odgradzać teren, który ma być w przyszłości teoretycznie bezpieczny, a który na chwilę obecną jest po prostu... no niebezpieczny. W ogóle patrzcie! Kelvin jest teraz dopakowany. Dwie kłody. Ja nie wiem do końca, jak ja chcę to jeszcze zrobić. Moment. Okej, dobra, dobra. Zróbmy to na razie tak, ja później to zmienię. Dawaj mi balę. Au! Kelvin, co do Kelvin! Optymalizacja tej gry pozostawia jeszcze wiele do życzenia. Dobra, nieistotne. Patrzcie, co ja mam. Mam panel słoneczny. Jak ja to mam? Kelvin! Nie ścinaj drzew! Za późno. I did cut a tree. Dobra, w sumie jakąś mini chatkę chętnie sobie wybuduję, nie? I teraz tak. Czy ja mogę panel słoneczny teraz postawić? Mogę!
No i jest panel słoneczny, no i co z tego? <laughs> Co z tego, że jest panel słoneczny, jak mi to nic nie... Mam żarówki. Jaki to? Muszę tutaj przy kablach przytwierdzić, czy... Co ja mam z nimi zrobić? Moment, ja to muszę, wiecie, taktycznie to rozegrać. Tak jak zwykle. Co? Dobra, położyłem go. I teraz biorę żarówkę. I z żarówką chuja zrobię, bo to <laughs> nic mi nie daje. Dobra, moment, to jest na pewno... Nie wiem, drucik? Oho! Dobra, udrutowić tutaj muszę wszyściuteńko. I teraz biorę żarówkę. I No kuźwa. No. No. Jak ktoś mi powie, że to nie jest ładne. Fajne, podoba mi się. Tyle z tego miejsca, coś za dużo tu czasu spędziłem, mam dość. Potrzebuję podrukować strzały i w ogóle tak rzeczy porobić. O, to akurat wam pokażę, patrzcie. Jak weźmiecie dwie połówki tego najmniejszego ułamka bali i je położycie na ognisku, to voila! Ognisko jest większe. Taki protipik. W ogóle który dzień już jest? 42. Jak do tego doszło, że ja już spędziłem tyle czasu w tej grze, a jestem w zasadzie... Ej, w sumie już nie jestem w lesie. W nowych aktualizacjach zostało dodane to, że pousuwali znaczniki bunkrów. Co będzie dla mnie bólem w dupie, bo teoretycznie ja wiem, gdzie wszystko jest, ale praktycznie to taki znacznik mi nieraz pomagał odkryć dokładnie miejsce tego bunkra, nie? Ja to miejsce pamiętam, bo ja tutaj nawet stawiałem pseudoznacznik, żeby mi to miejsce nie uciekło nigdzie. O, jest. Pseudoznacznik. No postawiłem czochę. Amunicja. Ile ja już mam ammo do pistoletu? 17 dodatkowych i pełny magazynek. No, jakby to nie ukrywać, jestem jednak profesjonalistą w tę grę. Niestety. W ogóle coś mi ciągle gdzieś pokazuje, że muszę zebrać patyki, żeby coś wybudować. Ja nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Nie mam też pojęcia, dlaczego tutaj nigdzie nie ma bunkier. Po co nam dawali te znaczniki, skoro i ta...
Skoro i tak je zabrali. Ty też jesteś bez sensu. W ogóle nie rozumiem, jakie jest skalowanie obrażeń w tej grze. To jest tak dziwne, bo raz wiecie, zaatakujecie i to jest zupełnie jakbyś po prostu, nie wiem, pogłaskał go siekierką po główce, oj tak, tak, dobry kanibalek i nic mu nie robisz, a momentami to tak mu pierdolniesz, że mu głowa odleci. A ty nawet nie wiesz, co się stało tak właściwie. Po prostu gościu nagle stwierdza, że o, no to ja sobie może nie żyję. Może, tak sobie postanowiłem, nie chce mi się już żyć. W ogóle te nowe znaczniki na mapie, to co widzę na przykład teraz przed sobą, to podobno oznacza jakieś wrogie obozowisko. Przekonałem się, bo myślałem, że to jest znajdźka, którą warto znaleźć. Poszedłem tam i dostałem wpierdziel. Nie, zaraz, nie, to jest po prostu obozowisko. O, ale tu są te kanibalskie. Dobra, chodźmy może spać. To jak tu wszystko wygląda, yo! Co to jest? Co? Co to jest? <laughs> Co się dzieje? No ja mam jakiś wózek, co? Nie, do wody, nie, do wody. Kurde, niezłe rzeczy pododawali do tej gry. Ej, dobra, tym się da nawet sterować jakoś. Kurde, jestem ciekawy, jak to omija te wszystkie szkody jakieś. Oczywiście, że musiałem pierdolnąć w drzewo. Z wszystkich rzeczy, w jakie mogłem się pierdzielić, akurat musiało to być drzewo. Ej, dobra, to jest zbyt mocne. Samolot jest w tę stronę. Samolot, helikopter. Au! Gdzie jest mój sprzęcik? Dobra, czyli teraz wiem, że nie można... A, teraz już wiem, że jak się w coś
Przestań!
Teraz już wiem, że jak się w coś wwalę, to dostanę obrażenia. I to nie będzie tak przyjemne nie będzie to. To będzie nowoczesna chata. Chata tak zwana... O, chata tak zwana... survivalistyczna. Poprowadzimy tutaj sobie tędy przewodziki. Tutaj, o tak, dobrze, dobrze. O, tutaj sobie poprowadzimy te przewody. Dobrze, bardzo dobrze. Teraz weźmiemy jedną żarówkę.
Słońce tu jeszcze nie świeci, prawda? Tak, to o to chodzi. Okej, dobra, przez parę dni mnie tu nie było i oni się już tutaj rozgościli. Dobra, stary. Sorry, ale to jest chyba jednak mój dom mimo wszystko. No debil. Aha. Już sąsiedzi wiedzą, że jestem w domu, ta? Cudownie. Dobra, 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 dobra. Stary. Uważaj! Wiem, jak z tobą walczyć. Prawie w ciebie trafiłem. Au! Nie! Przegiąłeś pałę. Fuck. Co to za atak? Też chce się tak turlać? No kto wygra? Jednostka specjalna czy baba z epilepsją? Co to ma <laughs> znaczyć? No ile ty masz życia? O, mogę cię... Nie! To nie jest moja pierwsza walka. No to jest już szczyt wszystkiego. Tak, a to jest za... Fuck! Spanikowałem! I shall panic no more. Oj, teraz nie, teraz nie! A wcześniej to co to było? Co za... Nawet nie umiesz upaść porządnie. Nie no. <laughs> Ja muszę znaleźć ten bunkier. Ja potrzebuję skorzystać z drukarki. Chyba że go usunęli. Też jest taka opcja. Bo wiem, że usunęli ikony, ale mogli usunąć faktyczną lokację. Czuję, że ta pierwsza jaskinia właśnie tutaj niedaleko, ona jest tym głównym miejscem, z którego zdobędzie się najważniejszy przedmiot, czyli łopatę. Tak coś czuję. Żeby dalej po prostu rozwijać fabułę i pruć dalej przed siebie. I chwila, moment, bo ja chyba kojarzę to miejsce. I mój komputer chyba też je kojarzy, bo przestał mi szybko generować klatki.
Albo tutaj armia przeciwników się respi. To też może... Kurwa mać. Oh my fucking god. Proszę nie. Gdzie jest bunkier? Widzę... <coughs> Udało się. Wow. Co? Co tu się... To nie jest mój bunkier. O no, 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 to nie jest mój bunkier. O nie, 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 my się tak nie bawimy. Nie dajecie mi dostępu do czegoś i mi go zabieracie później. Oj, chyba was mamusia nie kocha. Skacz! O, o, o! Szczerze łatwo. Bardzo łatwo. Dobra, gdzie jest mój bunkier? To mi nie wygląda jak mój bunkier. To mi nie wygląda jak mój bunkier. To mi wygląda jak mój bunkier. Hello? <laughs> Dzieciaki! Dobra, leżysz. Ty też leżysz, dobrze, dobrze. No, trochę się tu pozmieniało, odkąd ostatnio tu byłem. To nie jest mój bunkier. <laughs> To nie jest mój bunkier. O, kasa, dziękuję.
E-mail. Hector. Tu jest kolejny, artefakt 2. Hector Liter. Do Jiangu Zhang. Jiangu Zhang. Kim jest Jiangu Zhang? Ja mam Kto pozwolił im tu przebywać? Idź stąd. No dalej, atakuj mnie. Atakuj mnie! Dobra. Każdy kolejny aspekt tej kurwa mać! Co jest nie tak? Co jest nie tak? Czemu ty masz tyle życia? Dobra, czekajcie, schowam się za tym. Odlecz się, odlecz się, odlecz się. Wiedziałem, że na mnie poszarżujesz, ty. Okej, dobra. Był jeden. Nie może być kolejny, prawda? Nie może być ich dwóch. Tam na razie nie idę, tam jest zbyt jasno. Oh, hello! Kino domowe. <laughs> O kurwa. O nie. No ziomek se usiadł z piłą i se zakończy swój żywot. <laughs> Mam piłę! I ta piła jest na baterię. Apparently, bo można było ją połączyć właśnie z bateriami. Chyba, gdzie ją mam? Dobrze, tutaj jest. I ją mogę... Tak, z bateriami. Dobra, dobra, piła się przyda. Piła się... Ja pierdolę. Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z napierdalania mutantów, ponieważ życie jest wtedy dużo prostsze.
Aha, tutaj jakieś karty mogę użyć, ale nie mam karty, więc... No to by było tyle ze zwiedzania. Ale mam jedno ważne pytanie. Co zrobiliście z moim bunkrem? Gdzie jest moja drukarka 3D? Jak ja mam tutaj przeżyć? Nie, nie mając kluczowych przedmiotów, przeżycie w tej grze jest awykonalne. Fajny tripik, nie powiem, że nie. Mam bardzo fajną piłę łańcuchową. Bardzo mi się przyda. Ale to nie zmienia faktu, że bardzo bym chciał wiedzieć, <laughs> gdzie ja teraz kuźwa znajdę drukarkę 3D. Fajnie tak iść przez ciemny las, wiecie, tak... Od razu człowiek się czuje bezpiecznie. Tak wiecie. Szybka eksploracja lasu, gdzie w zasadzie wszystko, co mnie może wpierdolić, kryje się w ciemności, a jedyne, co mnie prowadzi, to strumyczek światła przede mną. Oj, będę mieć koszmar w nocy. Dobrze idę? Tak. Okej, mamy jakąś polanę. Czy coś. Ja się za moment zacznę naprawdę poważnie bać o swoje życie. Tą ścieżką już powinienem był dojść do dom. O! O! Ej, ale jak oświetlone ładnie. Co jest? Bardzo ładnie. Cudownie. Podoba mi się. Dobra, dawaj mi sen. Dawaj mi sen. Sons of the Forest to jest fajna gra, ale momentami ma się jej po prostu już dość.